Dzień dobry, dzień dobry. Witam niezwykle serdecznie. Przez ostatni prawie rok przerzuciłem wiele dystrybucji Linuxa. Był to Mint, Kubuntu, Anduin OS, Garuda, Nobara, Cachy OS, Ubuntu LTS, Pop OS i pewnie coś jeszcze, o czym nie pamiętam. Jedne dystrybucje to dystrybucje stabilne, inne dystrybucje to dystrybucje rolling release, jedne mają wbudowane sterowniki do karty graficznej, inne ich nie mają i trzeba instalować samemu. Na jednych pracuje się lepiej, na drugich pracuje się gorzej i dlatego dzisiaj w dzisiejszym filmie postaram się Wam pomóc odpowiedzieć na pytanie, którą dystrybucję Linuxa powinniście wybrać na początku. Wiadomo, dystrybucje Linuxa są setki, więc jest wiele możliwości odpowiedzi na tak zadane pytanie. I tak jak to zawsze bywa z oprogramowaniem, najlepszy wybór to zawsze zależy. I w tym temacie też tak to wygląda. Jakiego Linuxa wybrać na początek? To zależy, jakich używasz na co dzień aplikacji i co chcesz na nim robić. Być może jesteś osobą, która ma dość Microsoftowej szopki z telemetrią, z AI, aktualizacjami, bloatwarem, reklamami i całym tym bullshitem i chcesz przejść na Linuxa. Być może jesteś osobą, która lubi mieć wybór, a być może jesteś osobą, która wspiera wolne oprogramowanie. Wybór padł. Przechodzę na Linuxa, ale jaką dystrybucję mam wybrać? W tym filmie skupię się na jak gdyby trzech głównych aspektach wyboru dystrybucji Linuxa. Po pierwsze, macie doświadczenie z Windowsem i jesteście nowi w Linuxie. Po drugie, chcecie systemu operacyjnego, który zaraz po zainstalowaniu i uruchomieniu jest gotowy, by działać, czyli takie out of the box. Po trzecie, jesteście raczej zwykłymi użytkownikami PC, a nie jakimiś tam programistami, analitykami czy testerami, ogólnie gośćmi z IT. Na początek musimy sobie wyjaśnić, czym jest Linux. Więc Linux to jest jądro systemu, to jest kernel, to jest główny komponent każdej dystrybucji Linuxa. Kernel to jest interfejs, który łączy części fizyczne komputera, czyli hardware, płytę główną, grafikę, pamięć, dyski, procesor, software, czyli no właśnie z oprogramowaniem. To jest kernel Linuxa. I teraz różne dystrybucje Linuxa, na przykład Mint, Cachy OS, Bazzite, Manjaro, Fedora, Zorin, biorą sobie takiego kernela Linuxa i dodają do niego swoje rzeczy, swoje usprawnienia, swoje paczki. I te dystrybucje dodają do tego kernela Linuxa na przykład bootloader, który pozwala kernelowi wystartować. Dodają serwer wyświetlania, taki jak Wayland czy X11, który pozwala wyświetlać obraz. Dodają środowisko graficzne, takie jak GNOME, KDE Plasma, Cinnamon, Hyprland, Cosmic czy XFCE, by można na tym ładnie sobie klikać. Dystrybucje dodają preinstalowane aplikacje, tak jak na przykład niektóre gamingowe dystrybucje mają wbudowanego Steama czy Lutrisa. I dodają też menadżery paczek, z których instalujecie jeszcze więcej aplikacji, na przykład vPlayer czy jakąś przeglądarkę internetową. Więc jak wybieracie sobie distro, to wybieracie, jak ma być skonfigurowany kernel Linuxa i co ma zawierać. Jeśli jesteście użytkownikami Windowsa, którzy chcą przejść na Linuxa, który bardzo ładnie działa zaraz po instalacji, to nie zgadniecie co. Ano, macie bardzo wiele opcji do wyboru. Szczególnie polecam Linux Mint, Ubuntu LTS, Zorin OS, Debiana, MX Linuxa i Pop OS. Jeśli jesteście gamerem, tak jak ja, to bardzo polecam dystrybucje takie jak Bazzite czy na przykład Nobara. Zdaję sobie jednak sprawę z tego, że nie wszyscy grają na kompie, bo na przykład używają w znacznej mierze do grania konsoli, więc dzisiaj skupię się na Linuxach do wszystkiego, czyli do takiego codziennego żyćka z PC, a nie do grania. Więc porozmawiamy sobie o Linuxie Mint, Ubuntu LTS, Zorin OS, Debian, czy MX Linux, czy też Pop OS. Oczywiście te dystrybucje spokojnie nadają się również do grania, ale nie są one skierowane stricte do grania, jak na przykład Bazzite czy Nobara. Dobra, mamy 6 fajnych dystrybucji dla początkujących, wszystkie są out of the box. Instalujesz, używasz, ale którą wybrać? Przy wyborze dystrybucji warto też sobie zadać pytanie, czy będę chciał się czegoś przy okazji pracy na Linuxie nauczyć, o samym Linuxie, czy jestem zainteresowany całą tą ideą wolnego oprogramowania, czyli FOSS, Free and Open Source Software. I warto też zwrócić uwagę na rozmiar wielkości ekipy deweloperów, która stoi za tym distro. Z prostego powodu chociażby. Jeśli będą to dwie czy trzy osoby, czy też jedna, to jest spora szansa, że projekt szybko zniknie, bo takie osoby po paru latach się wypalą i nie będą miały kasy, by takie distro, taki projekt dalej rozwijać. No to lecimy. Linux Mint wersja 22.1. Wersja Cinnamon, support do kwietnia 2029 roku. Oczywiście Minta możemy również ściągnąć ze środowiskiem XFCE albo Mate. Zaraz po instalacji i przejściu na pulpit widzimy, że mamy na dole pasek ekranu jak w Windowsie, po lewej stronie menu aplikacji, tak jak w Windowsie menu Start. Jeśli używałeś Windowsa, od razu poczujesz się jak w domu. W mintowym menu Start mamy zainstalowane też sporo aplikacji, takich jak przeglądarka Firefox na dzień dobry, klient poczty e-mail, LibreOffice, Media Player, czy chociażby przeglądarkę PDF. Mint bardzo prosty, bardzo przyjazny, bardzo łatwy do przejścia, do nauczenia się.
Lecimy dalej i przyjrzymy się teraz Zorin OS. Zorin OS wersja 17.3, która ma support do 2027 roku do stycznia. Tak jak w Mincie mamy tutaj na dole pasek ekranu, taskbar jak w Windowsie i menu aplikacji, czyli takie menu start. Możemy sobie też dostosować, jak ma wyglądać nasz layout okien. Bodajże od wersji 17.3 Zorin ma wgraną przeglądarkę Brave domyślnie, a nie Firefoxa. Na stronie Zorina widzimy też, że jest on dostarczany w trzech edycjach. Edycji Pro, edycji Core i w edycji Education. Wszystkie te edycje mają preinstalowaną przeglądarkę Brave, LibreOffice i media playery ze standardowymi kodekami. Edycja Pro jest płatna, kosztuje 179 zł i ma zainstalowane, wbudowane jak gdyby dodatkowe aplikacje i ciekawe motywy. Kolejne przyjazne distro to Ubuntu. Ubuntu 24.04 LTS, które ma być supportowane do maja 2029 roku. LTS, czyli Long Term Support. Nowe wersje Ubuntu pojawiają się dwa razy do roku, w kwietniu i październiku, ale tylko te z kwietnia mają zapewnione pięcioletnie wsparcie w aktualizację bezpieczeństwa i wydajności. Te z października mają tylko wsparcie przez 9 miesięcy. Ubuntu ma wbudowane środowisko graficzne GNOME, do którego bardzo łatwo można się przyzwyczaić i się jego nauczyć. Nie powinno ono sprawiać żadnych problemów osobom, które wcześniej używały Windowsa. Tutaj dla odmiany mamy pasek u góry ekranu, taskbar tradycyjnie z prawej strony, ale u góry. Tam w górnym rogu można wyłączyć system, można stamtąd wejść do ustawień. Dodatkowo z lewej strony mamy drugi pasek, pasek taki boczny, do którego możemy przypiąć często używane aplikacje. Nie mamy za to w tym układzie menu aplikacji takiego w lewym dolnym rogu ekranu, jak w Windowsie to menu Start, jak to było w Mincie i w Zorinie. Mamy tam ikonkę Ubuntu, ale to jest przycisk aktywności, gdzie po naciśnięciu mamy dostęp do różnego rodzaju obszarów roboczych i do wszystkich zainstalowanych aplikacji, które nie są przypięte do tego paska bocznego. Ubuntu to bardzo stabilne distro Linuxa, bardzo popularne wśród deweloperów, które może być też dobrym wyborem dla zwykłego użytkownika. Drobna jeszcze uwaga, na Ubuntu bazują poprzednie omawiane systemy, czyli Linux Mint i Zorin OS. Kolejne polecane distro to Debian. I tu od razu drobna uwaga. Na Debianie bazuje poprzedni system, czyli Ubuntu. Przyjrzyjmy się Debianowi w wersji 13, która ma wsparcie do chyba aż 2030 roku. Podobnie jak w Ubuntu, podstawowym środowiskiem graficznym Debiana jest GNOME.
Czyli mamy górny pasek z taskbarem z prawej strony i na górnym pasku po lewej mamy przycisk aktywności. Po naciśnięciu tego przycisku aktywności dopiero przechodzimy do paska z przypiętymi programami, który tym razem znajduje się na dole i od razu mamy dostęp też do wszystkich zainstalowanych aplikacji w systemie. Na uwagę zasługuje również to, że jeśli wybierzemy sobie jakąś aplikację, na przykład coś z LibreOffice, nie zobaczymy żadnych znanych z Windowsa takich przycisków u góry powiększania i minimalizowania okna. Można to zrobić jedynie klikając na pasek na górną belkę okna. Taka drobna różnica. Debian dostępny jest też ze środowiskiem KDE Plasma, więc można sobie wybrać, którą chcecie wersję. Mamy tu taką wersję, proszę bardzo. Tutaj już jest podobnie do Windowsa, w tym KDE Plasma. Pasek na dole z lewej strony, aplikacje takie w menu Start jak Windowsowskie, bo KDE Plasma jest szeroko konfigurowalnym środowiskiem graficznym. Tam go używam chyba najczęściej w różnych dystrybucjach. Wybranie Debiana z KDE ze strony głównej Debiana może być kłopotliwe. Ta wersja jest nieco ukryta na stronie i znajduje się pod tym linkiem tutaj w tym miejscu. Kolejnym Linuxem jest Linux MX. Wersja 23.6 ze środowiskiem graficznym XFCE i z supportem do czerwca 2029. Oczywiście możemy pobrać również wersję ze środowiskiem graficznym KDE i Fluxbox Windows Managerem, ale dla nowych użytkowników zaleca się raczej wersję z KDE lub XFCE. Na pulpicie widzimy panel z lewej strony, podobnie jak w Ubuntu, ale tutaj mamy też taskbar dość dużych rozmiarów. U góry z lewej strony mamy wyłączanie i wylogowywanie. I na dole z lewej strony mamy również menu aplikacji Firefox, Thunderbird, LibreOffice, standardowo zainstalowane tak jak i media playery. Na uwagę zasługuje również to, że Linux MX ma bardzo dobrą reputację systemu bardzo przyjaznego użytkownikowi. Na koniec pokażę Wam Pop! OS. Pop! OS 22.4 LTS wspierany do kwietnia 2027 roku. Pop! OS jest również bazowany na Ubuntu. Ma on kustomizowane środowisko Gnoma, które nazywa się Cosmic. U góry mamy pasek, wiadomo, górny ze znanym już nam systrayem z prawej strony, wyłączaniem i różnymi opcjami, ustawieniami. Na dole mamy domyślnie pasek szybkich akcji z często wybieranymi aplikacjami. Z lewej strony w górnym rogu mamy dostęp do paneli roboczych i do wszystkich zainstalowanych aplikacji, które są tutaj ładnie pomieszczane w folderach. Office, System i tak dalej. Na dole mamy też wyszukiwarkę aplikacji. Poszukajmy sobie na przykład LibreOffice.
Proszę bardzo, jest. Pop OS jest też bardzo user-friendly i bardzo konfigurowalny. I oto 6 dystrybucji, które Wam polecam dla początkujących użytkowników Pingwina. Fajnie jest sobie poinstalować te dystrybucje, jak macie trochę czasu i wypróbować je samodzielnie. Żeby oczywiście poczuć to na własnej skórze, doświadczyć tego feelingu, jak to wszystko działa. Sama instalacja Linuxa w dzisiejszych czasach jest banalnie prosta. Po pierwsze, wchodzicie na stronę dystrybucji, ściągacie plik ISO z obrazem dystrybucji, która Was interesuje. Po drugie, zapisujecie to ISO na pendrive'ie. Pendrive'a wcześniej przygotowujecie w programie Rufus czy Ventoy. Po trzecie, bootujecie w BIOSie, by komp odpalił się z tego pendrive'a, na którym macie to ISO. Wybieracie ISO i kreator instalacji przeprowadzi Was przez całą instalację. Na uwagę tutaj zasługuje też program Ventoy, bo dzięki niemu na przykład możecie wrzucić sobie na pendrive'a wszystkie te dystrybucje i wybierać z menu, którą chcecie zainstalować. Nie trzeba robić jednego pendrive'a pod jeden system, tak jak to bywa w Rufusie. Na koniec przyjrzyjmy się jeszcze tej idei FOSS, czyli idei wolnego oprogramowania. Chodzi o to, że oprogramowanie FOSS musi być darmowe, można je badać i zmieniać, można je rozpowszechniać za darmo, można je modyfikować i rozpowszechniać za darmo. I weźmy tych 6 dystrybucji, które oglądaliśmy. Linux Mint, Debian, MX Linux zbudowane są całkowicie przez community, czyli przez ludzi. Zorin OS, Ubuntu i Pop OS są już wydawane przez komercyjne organizacje, takie jak na przykład Zorin OS Technologies przy Zorinie, Canonical Group przy Ubuntu i System 76 przy Pop OS. Co nawet widać, bo Zorin OS ma płatną wersję Pro, Canonical pobiera opłatę od firm za Ubuntu Pro, czyli mimo że Ubuntu i Zorin są FOSS, to tak nie do końca to jest czyste FOSS, jak to w przypadku Minta, Debiana czy MX Linuxa. Niektórym ludziom może to przeszkadzać i tym się mogą też kierować przy wyborze distro Linuxa, dlatego o tym tutaj wspominamy. Należy wspomnieć jeszcze o tym, że niektóre dystrybucje Linuxa są rolling release, a niektóre point release. Chodzi o aktualizację. I tak rolling release to aktualizacje ciągłe, gdzie nie czekasz na nową wersję na przykład 2, 3 czy 6 miesięcy, tylko masz poprawki nawet co dzień i jak chcesz, to je instalujesz. Oczywiście jest to dobre, bo masz najnowsze aktualizacje, ale nie jest też to dobre, bo mogą te aktualizacje zawierać niewykryte jeszcze błędy i coś może nie działać jak trzeba. Takich dystrybucji nie zaleca się nowym użytkownikom Linuxa, bo może do systemu wpaść coś, co go popsuje i będziecie musieli szukać poprawek na własną rękę.
Rolling Release to dystrybucje dla użytkowników zaawansowanych i głównie entuzjastów. Na szczęście wszystkie wymienione w tym filmie dystrybucje to point release, czyli aktualizacje mamy w nich co kilka miesięcy, stabilne, sprawdzone, przetestowane, które nic Ci nie popsują w systemie. Dla nowego użytkownika ważnym też może być informacja na temat zespołu programistów, jaki zajmuje się daną dystrybucją, ponieważ da to mu obraz, czy dystrybucja będzie wspierana przez dłuższy czas, albo czy będzie na przykład porzucona, bo jest robiona przez jednego czy dwóch programistów i tak jak mówiłem wcześniej, goście się wypalą, czy zabraknie im kasy. Oczywiście ciężko takie informacje znaleźć, ale można znaleźć na przykład info, że w Canonicalu pracuje aż 1175 osób. Oczywiście nie wszystkie przy Ubuntu, ale jednak to duża organizacja. Przy Debianie mamy informację o 1034 pracownikach. Przy Mincie, uwaga, pracuje tylko 11 deweloperów. Przy Zorin OS pracuje dwóch braci, Artion i Kyryl Zorin. Taka ciekawostka. Przy Pop! OS i MX Linux w ogóle nie ma informacji na temat teamu. No i na koniec powiem krótko. Ja zawsze na pierwszą dystrybucję polecam Linuxa Mint. Wygląd, stabilność, bezproblemowość i całokształt Minta zawsze mi odpowiadały. Każdy z nas trochę inaczej używa komputera, więc warto przed przesiadką na Linuxa sprawdzić, czy programy, których używacie na Windowsie, działają również na Linuxie, albo czy mają swoje odpowiedniki. Linux Mint to jest mój wybór na pierwszego Linuxa. Dzięki za uwagę, zostawcie lajka, suba, komentarz, może donata, link pod filmem. Nara!